Czemu się tak cieszymy?
Ci odcinek.
Q and A. Same niemądre rzeczy, po prostu cieszymy się, że nie będziemy musiały iść mądre.
Ale może będą mądre pytania i mądre odpowiedzi, więc why not?
Amen, tak jest.
Kto to wie? Zobaczymy zaraz. Dawaj, dawaj, bo nie mogę się doczekać.
Tak jest. Kto pierwszy? Ja pierwsza?
E, ja, ja, ja.
Dobra.
<laughs> Pierwsze pytanie.
Aż jestem zdenerwowana.
Ja troszeczkę też.
O, tak.
Czy studia medyczne, to chyba do ciebie, czy studia medyczne są naprawdę aż takie ciężkie, czy to ściema?
Uuu. E, są, dla mnie.
A może to pytanie do mnie?
<laughs> Irmina.
Moim zdaniem są. Moja siostra jest lekarką. Jak patrzyłam na nią, zawsze zastanawiałam się, jak to jest możliwe, że to można przetrwać.
Tak, są ciężkie. Cieszę się, że już jestem po tym etapie. E, naj, najcięższe dla mnie były chyba pierwsze trzy lata. Potem e, pierwsze trzy lata, tylko już byłam w takim chyba ciągu, że aż tak się niezdrowo zakręciłam.
Mhm.
I chyba dlatego tylko przeżyłam.
Ale w sensie, że co, że tak bardzo uczyłaś...
Tak cisnęłam, no wiecie, jak ja się kiedyś jarałam tym, że <laughs> trzy godziny spałam. Mówię, wow, ale mi się udało pouczyć.
<laughs> Na młodość.
Spałam trzy godziny.
A jeszcze najlepsze było to, że można było spać trzy godziny i nie mieć sińców pod oczami. Pamiętasz te czasy?
Tak, ale tak.
I wyglądać ciągle młodo.
Tak, tak, w ogóle wiesz, masz więcej jakoś energii i pamiętam, że były takie momenty, że ja lubiłam do późna się uczyć, a moja koleżanka lubiła wstawać rano, więc <laughs> śmieszne było to, że właśnie ja szłam spać, się mijałyśmy, ona wstała, ja szłam spać.
Uuu. Ona wstawała. Nie, no niezłe.
No, są ciężkie, ciężkie. Czwarty i piąty rok, potem miałam taki luz, że poczułam, że wow, jakie wakacje. A potem szósty znowu był ciężki.
Ale polecamy, powiedz, że polecamy.
No jeżeli tak, tak, są ważni i jest ich bardzo mało, więc polecamy.
Lekarze są ważni w naszym życiu. No.
Polecamy, ale tylko jeżeli właśnie czujesz, że to jest dla ciebie. Nie dlatego, że ktoś powiedział, nie dlatego, że może się wydaje jakieś prestiżowe, ale po prostu naprawdę trzeba to lubić, żeby to wytrzymać i ch- chcieć.
Żeby powiedziałyśmy. No.
Bo dużo osób też odpadało, szczególnie tych takich, którzy poszli, no bo rodzice poszli, no bo, bo w rodzinie ktoś jest medyczny, no i to ciężko się kończyło.
Przeżyć. No. Mm.
Więc powinny być jakieś zaburzenia psychiczne zdiagnozowane studentów <laughs> medycyny. Słuchaj, dostajecie do wydania sto tysięcy złotych, ale tylko do końca dnia. Potem przepada. Co z tym robicie? O, to jest ciężkie.
O, wow.
<laughs>
Wiesz co? No ja myślę, że bardzo szybko ogarnęłabym jakieś nowe autko.
Kurczę, inwestycja tego wszystkiego, tak, żeby potem to się nie zmarnowało. sto tysięcy złotych.
No tak, bo...
Mieszkania nie kupisz już w tych czasach za tę cenę.
Nie, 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 no właśnie tak szybko przekminiłam, czy może coś na mieszkanie, ale mieszkanie nie.
No.
Myślę, że kupiłabym za to sobie nowe autko.
Mm.
Bo już jakiś czas czekamy na nowe auto i marzymy o nim, więc chyba to byłoby nowe auto.
Mhm. No.
Ja nie wiem, pewnie bym coś sobie, w sobie coś zainwestowała, nie wiem, może jakąś wycieczkę wykupiła gdzieś w jakieś fajne miejsce, ale pewnie <laughs> zawsze jak mam takie rozkminy, co by było, gdybym wygrała w totolotka, to na pewno wiem, że część bym na jakieś cele charytatywne szybko przeznaczyła.
Super. Gdzie leży miasto społeczność?
W Gdańsku, Aleja Grunwaldzka trzysta pięćdziesiąt pięć.
Super. Następne pytanie.
E, gdzie leży? <laughs> Głos Pana.
Warszawa. W centrum e, Głos Pana, naprawdę?
No.
<laughs> Co?
Głos Pana, tak? Głos Pana.
W Skierniewicach.
Po prostu cały czas mi się przemyli.
Ale nie znam po prostu adresu.
<gasps>
Aczkolwiek czekajcie, czekajcie. Skierniewice, Skierniewice.
Głos Pana Warszawa.
A proroczo. Wice. To jest parafia, Kościół, to jest parafia Miłosierdzia Bożego i to jest ulica Świętej Faustyny Kowalskiej jeden. No jeden. No właśnie, ulica Świętej Faustyny Kowalskiej jeden.
Mhm.
No właśnie.
Ej, czy to pytanie zadał Alek? <laughs> Gdzie leży społeczność miasto?
Które? Nie, nie dał król. Następne.
Jakie macie lifehacki, by zarazić ludzi miłością do Pana Boga?
Mm, e, jakie mam lifehacki? Jejku.
Świadectwa! Dzielenie się swoim świadectwem, przeżyć różnych z Bogiem, tych intymnych, tych sam na sam z Bogiem, tych w społecznościach, bo to jakby nikt nie zaprzeczy twojemu świadectwu, nikt nie może podważyć twojego świadectwa, tego, co ty przeżyłeś, przeżyłaś.
No jest coś w tym, że nasze doświadczenie to jest nasze doświadczenie, ale ja myślę, że to, co jest dla mnie najważniejsze, to to, ja w ogóle nie lubię czegoś takiego, bo bardzo często na przykład jak, nie wiem, mówimy o ewangelizacji, to bardzo często na przykład ewangelizacja e, kojarzy nam się niestety z e, przekonywaniem kogoś do czegoś, a to zupełnie nie o to chodzi, no bo tak jak super zostało zadane to pytanie, no chodzi tutaj o doświadczenie Bożej miłości, nie?
Mhm. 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 Miłość. Mhm.
E, I mi się wydaje, że takim jedynym sposobem to jest to po prostu, żeby kochać ludzi, nie?
Aha. Być dla nich.
E, no bo ta, ta miłość, którą my tak naprawdę czerpiemy, to jest ta miłość Jezusa, nie?
Mhm.
I kochać ludzi i być dla nich, no i tak naprawdę, no, no też co możemy zrobić więcej, nie?
Mhm. No właśnie.
Z miłości wypływa wszystko, nie?
Mhm. Mhm.
I jeżeli...
Że my jesteśmy przekaźnikami tej miłości Bożej.
Tak, tak, jeżeli ktoś będzie mógł też odczuć y, tą miłość Jezusa y, i widzieć ją w naszej miłości, no to dla mnie to jest coś niesamowicie pięknego, ale też, y, jeśli można nazwać to lifehackiem, y, ja po prostu bardzo lubię modlić się za ludzi, bo mam wrażenie, że w momencie, kiedy się modlę, to tak naprawdę, y, znaczy ja bardzo mocno tego doświadczam i widzę na co dzień, że wtedy Bóg sam działa.
Mhm. Mhm. Ja też. Mhm. Sam tu wylewa miłość, nie?
No tak, że Bóg wtedy wylewa sam miłość, nie?
Tak.
Ja nie muszę wtedy nic robić. Po prostu się modlimy i prosimy o to, żeby Bóg zstąpił i pokazał, jak bardzo mocno kocha tę osobę, żeby ta osoba doświadczyła tej miłości Pana Boga, żeby nie musiała się zastanawiać, myśleć, wątpić i, i, i wtedy to jest takie pole do działania Bożego, a my się po prostu modlimy.
Mhm. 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 Tak, najfaj-, najfajniejsze, najfaj-, najfajniejszy owoc modlitwy to ja uważam, że to po prostu jest doświadczenie Bożej obecności i miłości, nie? To są cu-, to jest cud, który się dzieje dla mnie taki.
Mm. Tak.
Czy witamina C lewoskrętna jest polecana przez Sonię? Lewoskrętna?
No nie jest, no wiesz, lewoskrętna, prawoskrętna e, zięba, który się ten, jak to tak określał lekarzem, który nie jest lekarzem, tak naprawdę to było takie faza.
Co? Co?
Dlatego ja mówiłam o tej witaminie C w pierwszym odcinku i dożylnie.
A, czy jest polecana, czy nie jest?
Tylko dożylnie. <laughs> Witamina C dożylnie.
<laughs> Tak jak pierwszy odcinek.
Tak jest, tylko dożylnie. Mhm. Ale nie, to jest beka, nie, nie nabierzcie się, nie, ja nie jestem jakimś tam e, teraz.
Teraz nie, ale kiedyś.
<laughs> Nie. Chodzenie codziennie na mszę świętą, tak czy nie? Czy wychodzicie?
Ja miałam taki okres w swoim życiu, gdzie chodziłam na mszę świętą codziennie chyba przez pięć lat i nie opuściłam żadnej.
Mhm.
Były to czasy, jak byłam w liceum, potem chyba trochę na studiach, już nie pamiętam, bo to było dawno. I msza święta ma dla mnie no, niesamowitą wartość. Ale teraz nie chodzę codziennie na mszę świętą. Wiadomo, <laughs> zawsze w niedzielę zawsze jestem. Często zdarza mi się być też na tygodniu, ale codziennie na pewno nie. No, ale myślę, że to, co jest najważniejsze, to po prostu to, żeby no, żeby w ogóle szukać codziennie tej relacji z Panem Bogiem.
Codzienna obecność. Mhm. Mhm.
Ja myślę, że to jest takie mega, mega ważne.
To jest standard, no.
I wiadomo, że jeżeli e, ktoś ma okazję i możliwość chodzenia codziennie na Eucharystię i czuje, że to jest w ogóle coś, w takie miejsce, gdzie się spotyka z Bogiem, no to w ogóle super.
Dobra, ale codzienna relacja z Bogiem bardzo ważna.
Codzienna relacja z Bogiem, polecamy.
Psy czy koty?
Ja nie wiem, nie znam odpowiedzi na to pytanie, bo ja w ogóle nigdy w życiu nie miałam żadnych zwierząt poza żółwiem i rybką, więc nie wiem.
Kiedyś bym powiedziała psy, a teraz mam kota, więc kot jest nasz super w Ełku.
Masz kota? Gdzie? A, dobra.
Pyza.
Jakich kosmetyków do włosów używacie?
Kto to zadał, Michał?
Pytanie od kolegi naszego. Pytanie od mężczyzny.
To wcale nie jest taka prosta odpowiedź, ja użyłam wielu.
A ja prawie, ja właśnie yy, prawie żadnego.
Szampon. <laughs> Mm.
Ja używam szamponu bardzo randomowego i odżywki raz na ruski rok bardzo rzadko.
Mhm. No ale ty masz piękne włosy, takie, wiesz.
I to, ale, ale używam, ale nie użyłam dzisiaj takiego olejku, bo moje włosy bardzo się puszą i używam takiego olejku, co je tak łagodzi, żeby się nie puszyły.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale żebym nazwę pamiętała, ale zawsze kupuję ten sam, najwyżej link wstawię poniżej.
A ja, mhm. Ja jestem włosomaniaczką, więc y, no, więc no tak spuściłam.
Tak? O, ja nie wiedziałam. No bardzo ładny ty masz.
E, e, ja używam szampon, odżywka, maska, ale to różnie, więc naprzemiennie, teraz aż tak mocno nie.
A widzisz, że, a widzisz, że to pomaga?
Olejowanie. Co?
Widzisz, że to pomaga?
No pomaga, no pomaga zdecydowanie. Już teraz są w takim ładnym bardzo stanie. Kiedyś nie były. E, co tam?
Ej, może się nauczę od ciebie czegoś.
E, maska z miodu, z oliwy, z różnych takich rzeczy, wcierki. No, ale no.
Chyba się popytam, to może coś zadbam.
Ale nie jestem ostatnio w tym regularna, ale tak.
Fajnie.
Ile pijecie kawy dziennie? To jest bardzo ważne pytanie, bo kawa jest bardzo ważna.
I wcale nie jest taka niezdrowa, e, lekarz mówi.
Ile pijemy kawy dziennie? Ja myślę, że od jednej do trzech. Ale w ogóle nie mam takich ograniczeń na zasadzie, że nie mam zasad, piję kiedy mam ochotę yy, i zazwyczaj to jest od jednej do trzech.
Ja dwie, trzy, ale tak, że, że nie tak, żeby często się pobudzić, ale w kwestii takiego, że lubię, ja lubię kawę, bardzo lubię.
Jest taka smaka, nie? A jaką, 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 jaką lubisz? Jaką pijesz?
Z ekspresu, bo mam ekspres.
Z ekspresu czarną?
Ch- chyba że ktoś mi, kto umie, tak, czarna, czarna, tylko czarna.
Tylko czarna.
Czarna, czarna, czarna.
Ja za to, ja za to flat white i z mlekiem owsianym najchętniej.
Mm.
W ogóle tak się odzwyczaiłam od mleka roślinnego.
No to chyba od krowiego. <laughs> Z owsianym, ale odzwyczaiłam się od mleka roślinnego.
I to, że coś do niego mam, bo w ogóle nie, to jest kwestia smaku.
Co robicie, że macie takie ładne twarze?
O, grubo się malujemy, a potem w kamerze wcale tego nie widać. Eee, co jeszcze? Ja właśnie mam problem z tym, że ja w ogóle jestem niekosmetykowa. W takim sensie, że jeju, nigdy mi się jakoś troszkę, nie wiem, a to nie chcę, a to to, a to tamto.
Mm.
Jakoś chyba nie potrafię za bardzo o to dbać, więc myję twarz i krem, kremuję. A potem kładę lekki podkład, w sensie taki puder w sypki.
Też myję, kremuję. Ja też mało się maluję. Chyba że mamy nagrywki, to wtedy...
To wtedy grubo, to wtedy grubo, nie? Ale co robisz?
E, tak.
Ma, co ro... Ja nic właśnie nie robię, nic.
Ja myję twarz i takie stosuję kosmetyki, które służą mojej. Nawilżam, dużo nawilżam, bo ja miałam problemy całe życie z cerą, więc...
Nic na wieży.
Więc teraz jest ładnie, więc muszę.
No ja właśnie jakoś miałam, zawsze nie miałam problemów.
Ale bardziej chyba takie naturalne.
Ja chyba bardziej mam tak, że po prostu tak mam.
Okej, no to masz szczęście. Ja, ja miałam trochę syfów i się zmagałam z trądzikiem.
Ale że jakoś nie uważałam nigdy, że w ogóle jest jakaś super ładna moja twarz, ale no.
<laughs> Ostatnio czytałam, czytałam dzienniki te duchowe i za co jestem wdzięczna w dwa tysiące którymś.
No.
I tam, że mi pryszcze znikły.
Ale to jest super słodkie.
A potem za rok to samo.
I tak, to ci znikło, czy nie znikło?
Trzeba mieć duże marzenia. No ale nie śmiejmy się.
To ci znikły, czy nie znikły?
Kto się, no nie wiem, może się pojawiły jeszcze raz, albo po prostu byłam tak bardzo wdzięczna <laughs> przez, przez dwa lata. Ale nie, ktoś się zmagał z trądzikiem, więc wie, że to są cud. To jest cud.
No nie, no tak. Czego dotyczą wasze największe wątpliwości?
Takie.
Wow. Grube pytanie.
Uff.
Trudne. Ktoś mądry zadał.
Ja chyba w kwestii takiego... Mm, Alek.
No.
Ja w kwestii tego, czy nie minę się z Bożym powołaniem dla mojego życia i w kwestii rozsądzania tego i wątpliwości. Tak, mam bardzo często, żeby bardzo nie chc- No tak, ale wiesz, jakby mam dużo...
A w ogóle rozmawiałyśmy chyba o tym w odcinku i nie brzmiałaś, jakbyś miała wątpliwości.
W... Ale wiesz, to się zmagałam w kwestii jakichś takich y, spraw, czy gdzieś tam pójdę, czy się nie rozmienię z Bożym powołaniem. A co?
Jedyna rzecz, jaką kojarzę a propos wątpliwości, to na pewno jest taka, że często tak mam, Że zastanawiam się, czy mogłam na przykład coś zrobić lepiej, ale to głównie chodzi o jakieś sytuacje i relacje z ludźmi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na przykład jeśli powstają jakieś, nie wiem, sporne kwestie, yy, albo jakieś niedogadania.
Mhm. Mhm. Mm, tak, to ja biorę twoją odpowiedź.
No i wtedy, no i wtedy na przykład mam takie wątpliwości, co mogłam zrobić inaczej, żeby, nie wiem, na przykład nie skrzywdzić kogoś, albo żeby wyrazić jasno o to, o co mi chodziło.
Mhm. Mhm.
I to są na pewno wątpliwości, które pojawiają się w mojej głowie często.
Mhm.
Ale czy jeszcze jakieś?
Tak, podoba mi się twoja odpowiedź, też, też to mam, też mam wątpliwości w kwestii jakichś, no właśnie, relacji, jakichś takich często dylematów, czy komuś też coś poradzisz, nie?
Kurczę, no nie wiem, nie kojarzę nagle żadnych wątpliwości w moim życiu.
Mhm. Ja mam w kwestii też takich, o, mówiliśmy o takich dużych bożych marzeniach, dużych jakichś takich rzeczach.
Aha.
Mm, jak Bóg, nie wiem, ułoży coś mi na sercu, to y, przez pewien czas, póki do tego dojrzeję, to duże mam wątpliwości, czy to jest od Boga, czy to nie jest za duże, y, że właśnie, że tam mam dużo wątpliwości, czy to coś jest ze mnie.
Mhm.
O, to ja jestem za tą odpowiedzią.
Mhm.
Chyba najwięcej tam mam wątpliwości, że coś mam jakiś, często nie wiem, mam na jakiś sen, mam jakąś myśl, mam jakieś pragnienie i się z-, mam tutaj dużo wątpliwości, czy to jest na pewno z Boga, czy to jest ze mnie.
A, no. Mhm.
Więc tu chyba. Jaką najlepszą radę dostałyście w życiu, ale tylko jedna? Trzeba pomyśleć.
Jesteś kobietą, do tego blondynką, wszystko ci wolno, idziesz jak po, <laughs> idziesz jak po swoje.
To, to jest twoja najlepsza rada.
Wiecie co? <laughs> Śmiechy, żarty żartami.
Oj.
Ale i żarty żartami, ale w momencie na przykład, to jest tekst, który często słyszałam od kolegi z pracy, ale w momencie, kiedy jesteś kobietą, która nie ma jakiegoś wysokiego poczucia wartości, szczególnie jak się jest młodszym, no to w momencie, kiedy słyszałam cały czas, jesteś kobietą, do tego blondynką, wszystko ci wolno, <laughs> idziesz jak po swoje.
<laughs> Dlatego tak Irmina została reżyserem.
To było już po.
Reżyserką.
To y, często mnie to bardzo motywowało na takiej zasadzie, ale na takiej zasadzie, że jak sobie myślałam, nie dam rady, czy dam radę, czy nie dam rady, to miałam, idziesz jak po swoje. W takim sensie, że wiesz, masz odwagę i możesz to osiągnąć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale nie powiem, czy, nie wiem, czy to była moja życiowa taka najlepsza rada, jaką w życiu dostałam, ale pierwsza, która przyszła mi do głowy i która na pewno dużo zmieniła w moim <laughs> życiu.
Tak. Mhm. Mhm. To jest takie ciężkie.
Ach, wiem, miałam kolejną. Dobra, to zmieniam. To druga, to zmieniam. Zmieniam.
Ale to, to była śmieszna, się nada na odcinek.
<laughs> Zmieniam. Ale tamtą też damy, tamtą też damy.
Ale była tylko jedna.
Ale pamiętam, że yy, Jak braliśmy ślub z Marcinem i wiadomo, że wiele osób nam życzyło wiele pięknych rzeczy, ale pamiętam, że nasza pani fotograf, Ania, powiedziała nam super życzenia i życzyła nam, żebyśmy razem z moim mężem prześcigali się we wzajemnym szacunku do siebie.
Mm. Mm.
I to jest coś, co tak zapamiętałam.
O.
No, na maksa. Ja myślę, że małżeństwa rozumieją.
Ja nie rozumiem.
<laughs> Nie.
Ale ok. Kurna, nie wiem.
A jakie było pytanie?
No najlepszą radę, którą dostałyście. Ale jest takie fajne, że muszę wymyślić.
Ja mam kolejną. Mój szef zawsze mówił. Ale to jest po prostu rada, która mocno wpływa na moje życie. Wykorzystam to, że nie wiesz. <laughs> Eee, mój szef zawsze mówił, najlepsze rzeczy zdarzają nam się wtedy, <laughs> kiedy nie spinamy dupki. <laughs> Taka prawda życiowa. Ucz się, ucz się, ucz.
No, czekaj, czekaj.
Nauka to potęgi klucz.
<laughs> Złote myśli, pamiętniczek, tak? Ale nie, chyba coś ostatnio. O ja cię. Czy ja mam swój dziennik?
Żyj tak, jakby każdy twój dzień był ostatni. Kochaj i tańcz. Kochaj i rób co chcesz. No dobra, a może jaką ty byś dała radę najlepszą komuś?
Mhm. Chyba, y, żeby się nie bać, mieć wielkie oczekiwania względem Boga dla swojego życia.
Mm.
Chyba to.
Super. Jakby ktoś się was pytał, jaka jest najlepsza rada, jaką dostaliście w życiu, to właśnie dostaliście.
Mm. Dobra, teraz ty masz pytanie, czy ja?
Kwestia za bardzo. Ktoś się modli, ktoś robi coś na pokaz w kościele, można coś za bardzo?
Chyba chodzi tutaj też, jakby wracamy do tych takich intencji naszego serca.
Tak, nie?
Jeżeli to jest, no bo dla kogoś za bardzo będzie miało inny wymiar niż dla nas za bardzo. Dla kogoś po prostu, nie wiem, podniesienie rąk tak do góry to może być już za bardzo na jakimś etapie, a dla kogoś po prostu taniec y, y, a la Dawid, y, po prostu szalony taniec dla Boga, to może być za bardzo, a dla kogoś to może być normalne, więc jakby kwestia intencji i tego, żebyśmy y, robili to y, dla Boga, szczerze, dla siebie, nie?
Tak, to też może być za bardzo. Serduszka. Tak, totalnie.
Czegoś, a nie dla innych.
Tak samo myślę.
Więc jakby jeżeli coś się robi dla innych, to mi się wydaje, że to jest za bardzo. Your guilty pleasure.
Chipsy z Rossmanna. Z Rossmanna, uwierzcie mi, to są najlepsze chipsy, jakie jadłam i znam.
Mm.
McFlurry z McDonalda z KitKatem i z toffee. Same jedzeniowe, jedzeniowe powiedziałam.
No u mnie też same jedzeniowe. U mnie no, kocham chipsiki.
E, kocham jedzenie, pizzunia.
Mhm.
Psiki, pizzunia, pizza, chipsy, żeby nie było, że z drewnem. E,
Czekaj, może mamy jeszcze jakieś guilty pleasure? Na pewno.
ja lody, lody rzemieślnicze albo lody zwykłe też.
Lody rzemieślnicze. <laughs> My na przykład z Marcinem, jak pościmy, to mamy guilty pleasure i oglądamy rolki jedzeniowe <laughs> na Instagramie i planujemy, co zjemy po poście.
Też tak robiłam z siostrą, ale nie rolki jedzeniowe. Chodziliśmy do sklepu, mówiliśmy, co teraz byś ten, jak to?
Tak?
Ja, o, o, guilty pleasure, tak, ja wiem, filmowe.
Nie mam. No. No.
Ja lubię y, te takie wszystkie disneyowskie guilty pleasure a la Hannah Montana, nie, to no Hannah Montana albo jakieś Camp Rock, y, High School Musical, ale to jest takie, że musi być jakiś moment i ja muszę to poczuć i to są takie, y, nie chcę powiedzieć durne, ale takie jakieś, które mi pokazują, o, jakieś Cinderella Story, coś takiego.
Bajki? Naprawdę? Wow. Mm.
<laughs> Bo to mi przenosi w jakiś taki moment takich nastolatkowych czasów i to jest wtedy takie niewinne, czuję się tak niewinnie i tak, tak po prostu nie myślę o tym, że jest tam coś takiego.
Słodkie. Tak.